Dzień dobry, witajcie drodzy inwestorzy. Marcin Garbaciak, Akademia Eksperta, krispol. Dziś porozmawiamy sobie o nowym modelu, o nowej konstrukcji drzwi tarasowych. Dlatego w naszym studiu gościmy produkt managera od spraw okien, Tomasza Czupryniaka. Witaj, Tomku.
Miło mi u Ciebie gościć. Dzień dobry Państwu.
Przedmiotem, o którym dziś będziemy rozmawiać, przedmiotem naszej dzisiejszej rozmowy, tak jak wspomniałem na początku, jest nowy model drzwi przesuwnych, drzwi tarasowych fen Slide Design.
Tak, nasza oferta się rozszerza. E, możemy dzięki temu wyodrębnić zupełnie nowy, e, trzeci typ konstrukcji okien tarasowych, przesuwnych, e, tak, czym właśnie jest slide.
Mhm.
Obok tego jest jeszcze P S K i H S T i może tak jeszcze w skrócie nawiązać do tego, jak każde z nich działa, e, i podać szczegóły odnośnie slajda. Mamy pierwszy typ, e, konstrukcji P S K, czyli, e, odstawno-przesuwne z funkcją uchylną. Tak, w tym momencie po prostu skrzydło najpierw się odstawia, potem możemy je przesunąć, ewentualnie możemy jeszcze pozostawić w opcji, e, uchylnej.
Mhm.
E, rozwiązaniem właśnie premium z tej wyższej półki jest, e, system H S T, czyli to jest skrót Hebe Schiebe Tür, czyli mamy podnoszono przesuwny, e, system drzwi.
Mhm.
No i tą grupą, e, trzecią, środkową tak naprawdę, która powstaje właśnie w naszej ofercie, jest to system slide, e, czyli okno ślizgające się po szynie, tak, czyli system, e, wyłącznie jak na razie z funkcją przesuwną.
Mhm, mhm. Czyli jest, tak jak rozumiem, to jest całkiem nowy model, a nie tak jak niektórzy używają sformułowania, że to taki tańszy, mniejszy H S, tak, to popularnie na rynku. Jest to całkiem nowy system i nowe rozwiązanie, tak? Także trzeba...
Tak, głów-, głównie ta funkcja właśnie otwierania, tak, wyodrębnia go jako, jako nowy segment.
Mhm.
E, może dalej potem przejdziemy do gabarytów, gdzie też pewnie ten system podzielimy na, na tak naprawdę na trzy kategorie, tak. E, e, obecnie ten system jest najnowszą konstrukcją, jest w fazie rozwoju i badań, więc na pewno jego zakres gabarytowy będzie się zwiększał, tak, i docelowo e, ma być tak, że ta oferta e, gabarytowa będzie równo pomiędzy P S-ką a H S-em, no obecnie jest bliżej P S-ki. E, Tutaj wspomniałeś o tej naszej nazwie, tak, że to jest fen Slide Design. To jest też nie bez powodu, tutaj ujęte słowo skrót design.
Mhm.
Możemy tak wyodrębnić, że P S K to jest taki minivan, tak, czy jakieś autko miejskie.
Mhm.
P S Slide to będzie taki van z pakietem stylistycznym, tak, no i H S T no to ekskluzywny S U V z jakimś rykiem silnika, tak, różnie wzbogacanym.
Rozumiem. No tak, z tym rykiem już jest coraz gorzej, przez ten, w którym kierunku idzie motoryzacja, ale my rozumiem, że to jest właśnie coś pośredniego między tym minivanem, trochę bogatsza wersja niż minivan, a do powiedzmy tego bogatego suwa jeszcze mu troszkę brakuje, ale jest w trakcie rozwoju, także kto wie, i aspiracje ma wysokie, ale jest innym modelem, jest innym modelem.
Tak, tak, tak. Jest innym modelem, zgadza się. No i tutaj ten, ten design to ten pakiet stylistyczny, tak, dla akurat tego slajda.
Mhm, mhm.
No dzięki czemu właśnie mamy szyny wrębowe ukryte, smukłe, tak, niewidoczne, prawie przy oknie otwartym, jak i zamkniętym. Co tutaj zwracam uwagę, że wyróżnia nas na tle rozwiązań, które krążą, tak, w naszym rynku, bo tam jednak te szyny wyglądają bardziej przemysłowo, rzucają się w oczy, no, mają wartość oko-, wysokości około trzech centymetrów, więc mimo wszystko to zawsze kolor srebrny. Do modnego, e, ciemnoszarego jednak e, to będzie element błyszczący i, i widoczny, tak?
Mhm, mhm.
E, slajd ma jeszcze taką zaletę, e, że zawsze część stała e, ma po prostu więcej światła, ma większą szybę, tak?
Mhm.
I tutaj tego nie możemy modyfikować, zmieniać.
Czyli rozumiem, że on jest nastawiony na to właśnie lepsze doświetlenie pomieszczenia, tak, wykorzystanie tej przestrzeni, żeby tego przysłowiowego plastiku, mięsa było mniej, a więcej światła wpadało nam, tak, do pomieszczenia.
Tak. Było mniej. Stąd, stąd ta właśnie smukłość konstrukcji i, i, i właśnie więcej światła, tak?
Mhm, mhm. No dobrze, ale teraz skoro no, tutaj skupiamy się, większa szyba, różne możliwości, jak z jego bezpieczeństwem i funkcjonalnością w ogóle?
No tu oczywiście jest szereg badań, tak, przeprowadzanych, więc jeżeli chodzi o nośność samego skrzydła czynnego okuć, to na ten moment jest to sto pięćdziesiąt kilogramów.
Mhm.
To już jest, jest dużo, wystarczająco, tak.
No to już jest.
Postępowo wiadomo, będzie to pewnie więcej, tak, a zaczynamy od stu pięćdziesięciu kilogramów.
Przede wszystkim pod kątem bezpieczeństwa i funkcjonowania e, ideą tego systemu jest prostota jego otwierania. Po prostu mamy dwie, dwa ruchy klamki, albo jest skrzydło otwarte, albo zamknięte i możemy je swobodnie przesuwać. Nie ma dziś rozwiązań pośrednich, jak w przypadku P S K, gdzie ja pamiętam swoje pierwsze wrażenia, jak otworzyłem system P S K, tak, no to miałem wrażenie, że to skrzydło na mnie po prostu leci, tak, i gdzieś człowiek się tutaj, pojawia się jakiś lęk, tak, czy to faktycznie dobrze tą klamkę ustawił w odpowiedniej pozycji, czy czasem gdzieś czegoś nie zepsuje, tak.
Mhm. No,
No i też tak się w branży mówi, że system P S K to jest jeden gość hotelowy w jakimś apartamencie, równa się jeden serwis. Bo mimo wszystko osoby się zmieniają, są nieprzeszkolone, a klamka ma kilkanaście pozycji, no i ciężko to okno po otwarciu ponownie zamknąć, tak, prawidłowo.
to fakt. No dokładnie. No, każdy z domowników raczej już przechodzi kurs otwierania i, i nie ma z tym problemu z użytkowaniem, ale jeśli ktoś, tak, tak jak wspominasz, pierwszy raz ma do czynienia z tym modelem okna, no to może być dziwnie.
Tak.
Czyli tutaj w H S-ie mamy, przepraszam, w slajdzie mamy bardziej intuicyjne, czyli sam się złapałem w tą pułapkę, ale myślę, że to właśnie chyba przez ten obrót klamką.
W slajdzie, tak, tak.
I tu są, też jest ta subtelna różnica między H S-em a...
To, to zgadza się. Są, są pewne rzeczy, które są w slajdzie wzięte z H S a, a są pewne rzeczy, które są wzięte z P S ki, tak?
Mhm.
No i powiedzmy tą ekonomiczność możemy bardziej z systemu P S K, no i próbujemy w tej niższej cenie złapać te argumenty H S a, tak?
Mhm.
Tak to mniej więcej właśnie to by wyglądało. Oprócz jeszcze bezpieczeństwa, no nie wspomniałem, że yy, konstrukcja nie posiada jakichś pakietów R C dwa, tak, zwiększenia bezpieczeństwa, ale już w standardzie ma zasuwnicę z hakami, tak, gdzie w połączeniu z zaczepem tak naprawdę już mamy jakiś dużo wyższy poziom bezpieczeństwa dla takiego po prostu zwykłego włamywacza.
Mhm, mhm.
Tak. Więc możemy czuć się bezpiecznie.
To ta bariera przedostania się przez tego slajda jednak jest też dosyć spora, tak, z tymi hakami.
A dwa, że jest to nowa konstrukcja, więc włamywacze jeszcze nie są, tak, na, na przygotowani na, na te scenariusze.
Tak, nie są, nie są przygotowani na, tak, na, na spotkanie tych haków, tak, na swojej drodze.
Tak, tak. No i tu jeszcze jakbyśmy mieli porównywać troszkę do, do H S a, no to jeżeli klient szuka jakichś większych opcji wyposażenia, to na chwilę obecną no H S T daje cały szereg, tak, opcji.
Mhm.
Przy slajdzie na razie możemy się skupić na podstawie, tak? Gdzieś system kontaktronów można dołożyć, no a w H S-ie po prostu od komfort obsługi po sam na końcu, nie wiem, napęd, tak, jeżeli chodzi o najdroższy gdzieś tam komfort.
No dobrze, a jak z energooszczędnością?
Nie mamy się o co martwić, no my o to dbamy, tak, więc każda konstrukcja spokojnie spełni parametry, które obecnie obowiązują.
Mhm.
Tam współczynnik przenikania ciepła poniżej zero przecinek dziewięć.
Tak? E, a to wszystko jest dzięki temu, że sam system e, ma głębokość e, ramy prawie sto pięćdziesiąt milimetrów. No i w standardzie pakiety trzyszybowe, tak, o grubości czterdzieści osiem milimetrów, więc to wszystko spełnia właśnie standard.
I bez problemu poradzimy sobie, jeśli chcemy wykorzystać, skorzystać z różnych, różnego rodzaju ulg, tak, termomodernizacyjnych, to też jak najbardziej można to, yy, ten model okna yy, wykorzystać.
Bezproblemowo, tak.
Dobrze, ale jeszcze yy, odnośnie wymiarów, bo wspominałeś, że na początku, że ten yy, slajd nasz jest bardziej zbliżony do systemu P S K, tak? Czyli gdzieś tam tym yy, ze swoimi wymiarami. Yy, jak to się yy, kształtuje kontra ten nasz H S?
Jest to nowinka przyszłościowa, tak.
Mhm.
Startujemy od pułapu dla każdego bezpiecznego, tak. I tutaj technicznie naszą konstrukcję wyróżnia to, że jest solidny, statyczny słupek środkowy, szeroki, tak.
Mhm.
On też po prostu zapewnia symetrię tak naprawdę tego złożenia na środku, gdzie skrzydło czynne chowa się za ten słupek i jakby nic w światło szyby nam żaden profil nie wpada, tak.
Mhm.
No i to zapewnia nam bardzo fajny parametr wysokości okna, bo to jest dwa czterdzieści, więc w zupełności na każde podstawy, tak praktycznie okno od podłogi do, do sufitu mamy tą wysokość dwa czterdzieści.
No to już tak.
Eee, Przy szerokościach to bardzo jest podobnie na, na starcie, P S K i slide około tam trzech metrów, tak, no i ta wysokość dwa czterdzieści.
Mhm.
Eee, Patrząc na H S A, no to rywali zostawia na razie daleko w tyle, bo możemy tam zrobić konstrukcję pięciometrową, więc jest to jednak
No tak, ale no, no jest liderem, jeśli tak, jeśli chodzi o...
zupełnie inny typ. Tak, tak, tak. Wagowo tak samo, no tutaj e, powiedzmy sto pięćdziesiąt kilogramów nośności do trzystu pięćdziesięciu, więc też e, jest spora różnica e, i no tak pewnie pozostanie, tak? To są zupełnie inne masywne profile e, przy systemie H S T, więc
No tutaj też z tego, co yy, kojarzę, podobnie jest z progiem, prawda? Że próg yy, w slajdzie...
e, i, próg, i próg właśnie, tak jak gdzieś tam wcześniej wspomnieliśmy o tym, że intuicja otwierania jest z H S A, to już powiedzmy typ konstrukcji bardziej jest rozwiązaniem P S K, dlatego że próg, który musimy pokonać przez niego, żeby przez niego przejść, mamy wysokość siedem centymetrów, tak?
Mhm.
To już jest no, standardowe okno. Jak szukamy przejścia między salonem a ogrodem, to przy H S-ie możemy mieć próg zero, tak? Całkowicie zabudowany, więc wtedy no, nie potkniemy się o niego. I to jest tak, można powiedzieć, próg od młodego do starszego pokolenia, tak? I przez ten próg, robiąc pierwsze kroki, przejdziemy, nie potkniemy się, tak? Pierwszy rowerek biegowy, bez problemu.
No.
E, nie wiem, wieczorne grillowanie też bezpieczna opcja, tak?
Tak, no to dokładnie, to niski próg czasami się przydaje w niektórych sytuacjach.
<laughs> Nie potkniemy się. E, no i co? I na samym końcu każdy, tak, ma troszkę więcej tego wieku, wyższy PESEL to powoduje i wtedy tą nogę jest trudniej podnieść, tak?
No dokładnie. Aczkolwiek tu, tu z tego, co mówisz, to trzeba pamiętać, żeby zwracać na to uwagę, bo to, co wspomniałem na początku, że często e, ten model okna slide, tak, w naszym przypadku fen slide design, jest tak troszkę na siłę przypisywany do rodziny H S T, gdzie, tak jak wspomniałeś, on ma troszkę z H S A, troszkę z P S-ki. Otwieranie ma y, zbliżone do H S A, bo nie jest to jednak system podnoszony, jest to tylko system przesuwny, y, ale próg, y, progu już nie zlicujemy, tak, bo próg jest bardziej od P S-ki, tak, niż od H S A.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Także warto, żebyście, drodzy inwestorzy, też na to zwracali uwagę, żeby no nie złapać się gdzieś tak w tą pułapkę trochę rutyny, że to jest to samo, będzie pan zadowolony. Tak? Tutaj warto,
To jest bardzo ważna sprawa, zgadza się.
warto, tak, warto przyjrzeć się temu, żeby później nie było rozczarowania, że no, to nie jest do końca to, co byśmy yy, chcieli.
Próg jako, jako podstawa, tak.
Ale też yy, yy, wiemy, że ten system slide może być wykorzystywany nie tylko jako drzwi yy, tarasowe, tak? Poprzez swoją funkcjonalność, jak już jesteśmy.
I tu właśnie jakby przedstawia się takie optymalne jego przeznaczenie, coraz bardziej modne, czyli okno kuchenne.
Mhm.
Zaraz nad blatem, nad zlewem, gdzie mamy baterię, tak?
Mhm.
No to w tym momencie każdy system przesuwny no nie ma kolizji z tą baterią. Tak gdybyśmy mieli okno otwierane, to mimo wszystko mamy jakiś ograniczony ruch i jest to wręcz niemożliwe, tak?
No tak, tak.
I teraz mamy system P S K, który w tym momencie niekoniecznie swoją stylistyką i okuciami, czy nawet masywnymi wręcz osłonami tych okuć na sobie, tak, no, powoduje to, że niekoniecznie dobrze to wygląda.
No tak, bo to rzeczywiście ta dolna maskownica, no tak troszkę może rzucać się gwałtownie w oczy na, na wysokości zlewu.
A tutaj slide ma nowoczesne kształty, tak naprawdę prostokątne, stylistyka trochę przypominająca aluminium.
Mhm.
No i mm, ukryte okucia, tak, przy oknie zamkniętym, nie widzimy tych osłon. Szyny są smukłe, praktycznie schowane, więc naprawdę jest to okno, które spełni oczekiwania właśnie domownika dla przeznaczenia właśnie okna nadblatowego, kuchennego.
No tak, i tutaj ten S U V przysłowiowy, o którym wspomniałeś, H S, Tak na, system H S T tak naprawdę odpada przy oknie kuchennym. No, najzwyczajniej w świecie i nieekonomicznie, i gabarytami, i wagą, tak, no raczej ciężko byłoby go tam.
Gabarytami, wagą, tak, tak, tak. Nawet, nawet bardzo ciężko jest takie bardzo niskie okno wykonać, tak? W tym systemie okucia nam to nie pozwalają.
No dokładnie.
A tutaj, jeżeli chodzi o slajda, no to bez problemu klamkę na niższej pozycji możemy tak wykonać i wtedy po prostu ręką sięgniemy, tak? I otworzymy to okno, przesuniemy, przewietrzymy pomieszczenie.
Tak, no i w, też w inwestycjach wszelkiego rodzaju ta, w niektórych tych wymiarach ten zbliżony wymiar do P S-ki może być alternatywą, tak? Dla na przykład zamiast H S-a w tak małych gabarytach montować, który też nie do końca korzystnie może wyglądać, ten, ten system.
Tak, tutaj trochę tak właśnie zrobiliśmy takie podsumowanie, tak, tego, o czym udało się wspomnieć, czyli no, faktycznie drugim takim optymalnym podejściem jest właśnie stosowanie slajda jako alternatywę dla P S K, no i w szczególności dla budynków z nastawieniem apartamentowców, tak, pod wynajem, gdzie zmieniają się użytkownicy, no to w tym momencie mamy prosty, intuicyjny system, wiemy, jak go otwierać, więc no nie będzie trzeba tego dbać o jakieś serwisy, tak.
Mhm. No tak. Ta zmienność korzystających, <laughs> tak, z tego okna, z tych drzwi tarasowych rzeczywiście może wydłużyć jego żywotność, prawda? W stosunku do P S-ki, gdzie nie wszyscy zawsze będą wiedzieli, a nie zawsze instrukcja jest w pobliżu, pod ręką, jak, jakie ustawienie klamki, jaką kombinację nam yy, daje.
Oczywiście.
Yy, no dobrze, a teraz yy, jak z montażem, jak do yy, poszerzenia, yy, cała termika, czy tutaj, yy, bo wspomniałeś, że jest to produkt, yy, oczywiście jest to nowość i produkt jest cały czas jeszcze w fazie rozwoju. Czy tu już mamy jakieś yy, możliwości wsparcia też?
E, oczywiście poszerzenia, jeżeli chodzi o system slide, e, z racji powiedzmy wszystkich wartości energooszczędności, e, są termiczne, tak?
Mhm.
E, no i tutaj stosowanie ich wręcz jest, e, że tak naprawdę staje się standardem, tak, w tym momencie, no, bo każde okno tarasowe musi być jakoś oddzielone właśnie od, od posadzki, tak, od wylewki betonowej. Ta ciągłość ocieplenia powinna być aż od, pod konstrukcją razem z ociepleniem, które jest pod podłożem, tak.
Mhm.
W momencie jak przerwiemy tą, tą część, to jednak to zimno zaczyna nam tam ciągnąć, tak. To, to, to na pewno termiczne poszerzenia jakby załatwiają ten temat w stu procentach.
Mhm.
Jeżeli chodzi o montaż, to mamy precyzję taką samą jak przy H S-ie. Trzeba go odpowiednio wypoziomować, wypionować, tak.
Szyby montujemy na miejscu, na budowie.
Czyli podobnie jak w systemach H S T.
Tak, P S K jest tu łatwiejsza, bo w P S K można powiedzieć, że jest podejście dla montażu jak przy oknach standardowych, tak?
Hmm.
Bo jednak możemy je transportować z szybami, montować z szybami i jest to troszkę prostsze.
No i tak, i regulacja też jest, yy,
I jest regulacja okuciami, tak? No w H S-ie czy w P S C to już trzeba bardziej zaawansowanego montera. Raz, żeby właśnie to okno wypoziomować, ustawić tak, jak powinno być, a dwa, regulacje możemy przeprowadzać szybą, tak? Więc tutaj też bardziej zaawansowany użytkownik.
czyli ważne jest to, żeby te otwory czy yy, dla slajda były tak przygotowane jak przy H S-ie, czyli odpowiednio, oczywiście każdy otwór okienny powinien być tak yy, odpowiednio przygotowany, ale yy, no, montażysta powinien nastawić się bardziej, że bliżej mu będzie do systemu H S T niż do P S K yy, przy montażu tego yy, slajda.
Tak, tak, tak. Tak jak przy P S C wymagamy tego, żeby szyna była podparta, tak, jezdna, no tak pod każdym innym rozwiązaniem przesuwnym poszerzenie też powinno się znaleźć.
Mhm. No i tutaj montaż podobnie tak jak przy H S-ie.
No, montaż to tutaj wiadomo, są różne sprzeczki, tak, czy, czy kotwy, czy dyble. Ja jestem podejścia takiego, żeby wybrać montaż mieszany, tak, czyli jedno w połączeniu z drugim. Każdy element zapewnia nam wtedy zablokowanie tej konstrukcji w innej płaszczyźnie, tak, na, na inne parametry. I tutaj tor wewnętrzny, bo tak można powiedzieć, że slajd ma dwa tory, tak?
Mhm.
Jeden jest tor wewnętrzny, na którym przesuwa się skrzydło, drugi jest tor zewnętrzny, na którym jest po prostu szyba stała, tak?
No tak.
I w tym momencie tor zewnętrzny najlepiej mocować na kotwy, a tor wewnętrzny bezpośrednio montaż wkrętami ramowymi do muru. Tak? Wtedy mamy pewność, że górny poziom ramy nam nie opadnie i nie spowoduje w przyszłości problemów z otwieraniem tego skrzydła.
No, jak najbardziej zgadzam się z Tobą, rzeczywiście to jest, to ma duże yy, znaczenie i warto na to zwracać właśnie yy, uwagę, bo to okno musi nam wtedy, czy te drzwi muszą nam służyć przez wiele lat, a nie tylko do punktu, dopóki nie odbierzemy, nie dokonamy odbioru. Yy, Szanowni Państwo, mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam yy, chociaż po troszce ten nowy model okna, o którym dzisiaj tutaj z kolegą Tomkiem rozmawialiśmy. Po więcej szczegółów oczywiście zapraszamy do naszych salonów firmowych. Drogą podsumowania warto zwrócić uwagę, że to nie jest jakaś kopia, czy mniejszy brat H S A, czy to nie jest jakaś tam rozbudowana P S K. Jest to całkiem nowy model okna, trzeci, który ma parę tych cech rzeczywiście systemu P S K, ma kilka rozwiązań, czy jakby wzoruje się na kilku rozwiązaniach na systemach H S T i warto rozważyć go i przemyśleć, czy można z niego skorzystać na swojej inwestycji. Dziękuję Ci bardzo, Tomku, za dzisiaj.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne spotkania.